Dzięki piesa za nominację, za tę wrzutę szykuję się na owację. Na stojąco. I dajcie mi plusa na TS-ie, jestem kompetentnym medykiem. Dobra, jedziemy z tym purpurowym wirusem. Masoneria, masoneria nam dokucza, patrzę Discord, są zapisy Charlie Strzelec, takie życie nagle widzę, humor blednie masonów plemię na Charlie jak nie wejdzie małpa SL mydło TL ADM CL, esta dramatica situaciona, mam już dosyć, tak se myślę gdy pomyślę o tajnych kanałach, o finansowych wałach chromosoma defraudacji i tej jebanej arma forsowej administracji. Jebać masonerią na BPP, choć to szkielet tej BPP, fioletowe smrody walone nieroby. Dałem 2,5 zyla, bo zbieram na terrorystów dole, a niebawem masonów rządy w kosmos wypierdolę. Wypierdolę. Tak będzie, nie zostanie po nich ślad, w dupę wsadzę im cas BPP. Mason z banem w ręku chce, żebym się bał. BPP. Za chuja nie czuję lęku, już się nie boję, murem za BPP. Od tych mamusów te zwierzęta wolę. BPP. Wypierdolę. BPP. BPP. Jebać masonerię. BPP. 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 BPP.